Witajcie, ostatnio pokazałem Wam futbolsport.pl w internecie. Dzisiaj zabrałem Was, żeby pokazać sklep stacjonarny. Dobrze, więc oprowadzę Was pokrótce po sklepie. Tutaj mamy Adidasa, buty juniorskie, halówki, turfy i wszelkie klasyki, normalne linie. Coś specjalnie dla Was, jeśli sobie przyjdziecie, to możecie sobie pograć. Ja też zaraz. Nike, wiadomo, korki, halówki, wszystko, wszystko, wszystko. Tutaj mamy ciuchy reprezentacyjne, klubowe, treningowe, strefa otwarta i nasz wspaniały kolega. Tutaj jest przymierzalnia, ściana dzieli ją od chłopaków, tam jest dziurka, jak dziewczyna przyjdzie, to sobie oczywiście podglądają. Tutaj drzwi do naszego magazynu, biura, zaplecza. Jedna rzecz tutaj z tym związana, raz w tygodniu będę prawdopodobnie tak przez 2 godziny w sklepie. Jak ktoś chce przyjść, żebym ja doradził osobiście, a nie moi koledzy, to będzie taka możliwość, będę normalnie sprzedawał na kasie. No dobra, i teraz to, co nas interesuje, wchodzimy w strefę butów. I tutaj mamy tak, juniorskie, halówki, turfy i klasyczne Copa Mundiale Gloro. I teraz korki. Wiadomo, mamy najnowsze kolekcje, mamy poprzednie. Nie jest aż tak dużo tych poprzednich, bo wiadomo, to raz, że całkiem nowy sklep, więc dużo w tu nie może być. A poza tym myślę, że i tak zbyt dużo nie będzie, no bo się będą wysprzedawać szybko. Wiadomo, najnowszy pak, są wszystkie podeszwy, są wszystkie wersje, chyba że już weszliście na stronę, no to zniknęły. Ale w każdym razie zawsze będzie jakiś tam update i będzie na bieżąco, wiadoma sprawa. Tu by trzeba ten Black Fluid jeszcze wstawić. Tutaj mamy strefę FIFA, możecie sobie przyjść, pograć. Ja też czasem będę siedział, de facto robiłem sobie chyba teraz przerwę w nagrywaniu na godzinkę. Great success! Dobra, tutaj będziemy sobie robić turnieje. Teraz mamy ścianę Nike. I tutaj oczywiście najnowszy Pitch Dark Pack, Pitch Dark Pack. Mamy Superfly, Vapory, wiadomo, starsze kolorystyki, euro. Wszystko jest posegregowane tak jakby liniami. Potem znajdziecie jeszcze jakąś logikę W wersjach jakościowych. Tutaj mamy z kolei wmieszane Nike Football X, mamy halówki turfy. Z tej strony jedyne korki to Tiempo, Legend i oczywiście wszystkie niższe. Mamy też Premier i cała ściana też butów juniorskich. Ok, no i teraz sobie wchodzimy w strefę ciuchów. Mamy stroje reprezentacji, mamy całą sekcję ciuchów treningowych Nike, koszulki, spodenki, dresy, kurtki, wiadomo. Tam jest cała strefa Adidasa, również treningówki, Bayern, Real, wszystko co sobie wymarzycie. Na wieszakach również tam mamy jeszcze inne rzeczy klubowe, jakieś tam związane z reprezentacją takich innych marek. Tutaj piłki, piłki, z tyłu znajdziecie getry i ochraniacze plus inne akcesoria. A tutaj mamy taką strefę, gdzie są ekspozycje, rzeczy, które akurat weszły. No i będziemy tutaj robić też różne inne rzeczy. To by było na tyle. Cieszę się, że Wam pokazałem sklep. Wiadomo, zapraszam na futbolsport.pl. Ci, co są z Poznania, to jak najbardziej zapraszam do sklepu na Szwajcarską 1, to jest na Franowie. Kanały social media, Futbolsport, Facebook, Instagram i YouTube kanał. Subskrybujcie, niedługo coś się będzie działo. Poza tym co, jeśli będziecie mieli jakiekolwiek problemy, chcieli jakieś zniżki, rabaty, coś chcielibyście zagadać, chcielibyście się spotkać w sklepie ze mną, to piszcie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się.